Skrill, drop it hard.
Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z gry Singularity. I cóż, nieuchronnie zbliżamy się ku końcowi. E, mamy wzmacniacz U M C. Um, I mamy tym czasem udać się do Barisowa, tak więc e, po drodze będziemy to robić. Okej. No i co mi z tego super impulsu? Dobra, kij z wami. Słabe to trochę. O, teraz to ładnie zadziałało, ale tak, to takie słabiutkie, no nie oszukujmy się. No panowie, ale z buta wjeżdżam. Załatwiam wszystkich. Tędy? Chyba tędy. Jest i slow motion. Albo i nie. Skąd wy się wzięliście? Ja jeszcze to słyszę. Kurczę, ale tego tu jest. Przeżyło, tak więc trzeba dobić. No chyba żartujecie. A tak ładnie wyglądali stojąc. Dobra. Barisow, wróciłem. Gdzie jest Barisow? W środku?
Chwileczkę, kapitanie. Zobaczymy, czy uda nam się otworzyć drzwi.
No już otworzyłeś.
Okej. Ale mi wywalił z tej strzelby, no. Nie wiem, czy go zabiłem, czy nie. O, to było niezłe. Muszę przyznać, że to było fajne. Dobra, dobra. Jak ja wam zaraz tu poatakuję. Ale ty twardy, no. Kurczę, ale pełno tego E dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj jest z-, od zatrzęsienia. Weź. Co jeśli to się ma zdarzyć? A co jeśli to ma się nie zdarzyć? A? I co ty odpowiesz w tę stronę? Okej, kolejne slow motion. Wszyscy? Tak, dla pewności. Dobra, w którą stronę ja mam iść teraz? Ha! Dobre pytanie. Jak ja ci postrejfuję... O! No słuchajcie, teraz możemy... Dobra, nie każdego. Ale przemieniać, skoro nie tracimy. Nie no, słuchajcie, takiej ilości E dziewięćdziesiąt dziewięć to my nie mieliśmy od bardzo dawna. A raczej nie w tak szybkim tempie zdobywania tego. Tu jeszcze mamy.
Zajrzyjmy. E, tutaj mam sześć tysięcy dwieście. Wow. Ekspresowo. No cały czas lecimy po upgrade'ach. Dawać tę amunicję. Coś jeszcze tu możemy. Na pewno atuty bohatera. A sobie zwiększymy. I tak nic nam to nie daje. O, na nic już nas nie stać. Proszę bardzo. Lepiej późno niż wcale, chociaż nam jest to niepotrzebne w tym momencie, ale... Ale niech jest. Co wy na to? Nie ma tak dobrze. Spadaj. Kurczę, bez tego, bez... Okej, tu jest nasze miejsce docelowe, tak więc lecimy. Chodźcie. Jakieś takie jakby autocelowanie mi się ustawiło, ale... Nie wiem, zobaczymy. Dobra, chodźmy zatem. Dużo nam do przejścia nie zostało. Jest i Barisow. Tam chodźmy.
To jest ta chwila. W ten sposób naprawimy historię. Użyj U M C na osobliwości, aby otworzyć szczelinę wiodącą do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Następnie zniszcz reaktor za pomocą bomby E dziewięćdziesiąt dziewięć. Po zniszczeniu osobliwości bieg historii wróci na dawne tory.
Mówisz?
Ruszaj, kapitanie. Powodzenia.
Sprawdźmy zatem twoją teorię. O, wow.
Co to było?
Ktoś jest w komorze!
To niemożliwe! O mój Boże, masz rację!
Szybko! Otwórz drzwi!
Nie otwieraj.
Nie! Stój! On ma bombę!
Bomba E dziewięćdziesiąt dziewięć! Uciekać! Niech wszyscy uciekają!
No i co teraz się stanie? Czyżbyśmy mieli zginąć?
Chwila, moment.
<laughs> Jak ci się podobała podróż do źródeł historii, kapitanie? Wyglądasz na zaskoczonego. Niepotrzebnie się trudziłeś, niszcząc osobliwość. Jej odbudowanie nie sprawiło mi większych problemów.
Bo to ja stworzyłem.
A teraz oddaj
Nie?
Nie rób tego, Renko!
mi U M C.
Coś przegapiliśmy, ale jeszcze może nam się udać. Jeszcze możemy to naprawić. O, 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 o.
To zwycięzcy tworzą historię, a wy przegraliście.
Oj, ty też przegrałeś.
Zwycięzcy tworzą historię. O to chodzi. To nie osobliwość jest problemem. Przecież cofnąłeś się w czasie i wyniosłeś Demiczewa z płonącego budynku. Pamiętasz?
No tak, pamiętam to.
To on jest zmianą, którą musisz naprawić.
Zatem naprawmy to.
Nic z tego. Już tego próbowałeś i nie udało ci się. Ech. Pamiętasz, kto tam jeszcze był, kapitanie Renko?
Wszystko ja to stworzyłem, tak naprawdę.
Renko, stój! Nie pozwól, żeby Demiczew!
Tą drugą osobą byłeś ty.
On ma rację, kapitanie. Jesteś anomalią. W takim razie, żeby naprawić linię czasu, musisz powstrzymać samego siebie.
To znaczy, że ma się zabić. Prosisz, aby on się poświęcił. A pamiętasz, ile razy już się pomyliłeś? Nie sądzę, żebyś mógł być autorytetem w tej sprawie, Barisow.
Renko, nie słuchaj go! Tylko w ten sposób ocali świat.
To ty tak twierdzisz. Kapitanie, pomyśl, kim byłeś. Jedynie drobnym pionkiem. Ja mogę ci zaproponować nowe życie. Spełnienie wszystkich twoich marzeń. Daj mi U M C. I pomóż mi w rządzeniu światem.
Chcesz stać się częścią tego świata? Renko, rozejrzyj się. Pomyśl o cierpieniu, za które odpowiedzialność ponosi ten człowiek.
Każdy przywódca wizjoner ma swoich krytyków.
Renko, on nie jest przywódcą. To oprawca, dyktator. Musisz go powstrzymać za wszelką cenę. Użyj U M C na osobliwości, cofnij się w czasie i zabij się.
To jest atrakcyjna propozycja. Możesz również udowodnić mi swoją lojalność, zabijając Barisowa. W zamian ofiaruję ci nieograniczoną potęgę. Wybieraj, kapitanie.
A co jeśli zabiłbym was obu? A?
Mój Boże, on nie żyje! Nie, kapitanie! Wraz ze śmiercią doktora Barisowa i kanclerza Demiczewa zaginęła wiedza o E dziewięćdziesiąt dziewięć i Katordze dwanaście. Kilka lat po twoim zniknięciu stałeś się legendą. Wiele osób uważa, że nigdy nie istniałeś. Losy U M C są nieznane. Dopiero po kilku tygodniach odnaleziono zwłoki Demiczewa i Barisowa. Ich mordercy do tej pory pozostają nieznani. Śmierć kanclerza Demiczewa była początkiem końca panowania Rosji nad światem. Związek Radziecki rozpadł się na mniejsze frakcje, nieustannie toczące bój o władzę. Świat ogarnęła wojna pochłaniająca miliony ofiar. Dzięki zdobytej niezależności Mir dwanaście rośnie w siłę, powiększając strefę swoich wpływów. W dalszym ciągu toczą walkę przeciwko siłom rosyjskim, jednocześnie poszukując mordercy doktora Barisowa. Jak dotąd poszukiwania nie przyniosły żadnego efektu. Po usunięciu U M C z Katorgi dwanaście osobliwość stała się niestabilna. Potężna eksplozja zniszczyła wschodnie wybrzeże Rosji. Skutki tego zdarzenia były widoczne aż w stanie więziennym na Alasce. Grupa stworzeń z Katorgi dwanaście uciekła z Rosji i zaatakowała Nowe Chiny. Krążą plotki o tajemniczej armii zajmującej obszary byłych Stanów Zjednoczonych. Przywódca tych sił pozostaje nieznany. Podobno jest bezwzględny i bezlitośnie usuwa wszystkich, którzy staną mu na drodze. Prawdopodobnie zamierza podbić cały świat. Codziennie przyłączają się do niego kolejni ludzie. Krążą plotki o niesamowitej potędze, jaką dysponuje. Niektórzy nazywają ją ręką Boga.
O kurde, ale żeśmy zmienili bieg historii. Kurde, jest koniec. Naprawdę koniec tej gry. No zajęło nam to ile? sześć godzin? Coś koło tego. Czyli standardowy F P S-ik. E, bardzo fajne szkice tutaj są koncepcyjne w tle. Niech sobie lecą. Muszę wam powiedzieć tak, zakończenie. Widzę, że mamy tutaj kilka zakończeń. A jeśli jest jakiś zapis, który, do którego mogę się cofnąć, um, aby kontynuować rozgrywkę od miejsca, w którym mogłem wybrać, kogo zabić, bardzo chętnie jestem skłonny wam pokazać, e, inne zakończenia, bo coś czuję, że są inne, ponieważ skoro zabiłem Demiczewa i Barisowa, mieliśmy zakończenie, w którym to my zaczęliśmy przejmować władzę nad światem, kontrolując tak naprawdę, e, hordę potworów.
Inne prawdopodobnie zakończenie byłoby, gdybyśmy zabili tylko Barisowa i byśmy przyłączyli się do Demiczewa, to które bardzo mnie ciekawi. I też ciekawi mnie zakończenie, w którym byśmy zabili Demiczewa, a zostawili Barisowa przy życiu. Tak więc cóż, ja wam dziękuję na teraz. Zobaczymy, co w przyszłości przyniesie nam los. Coś na pewno ciekawego nagramy. Być może już coś nagrywam, chociaż wy jeszcze tego nie oglądaliście odcinka. Wiadomo, jak to jest z nagrywaniem naprzód. I cóż, ja będę się z wami dziękował, z wami dziękował, będę z wami się żegnał i dziękował wam za to, że byliście przez całą serię ze mną, mimo iż tych wyświetleń naprawdę nie jest dużo, ale tak naprawdę z każdego jednego wyświetlenia, czy tej chociażby łapki w górę, e, naprawdę jest to budujące, tak, że komuś to się podoba, chociażby po pierwszych dwóch odcinkach. E, kurczę, teraz już nie pamiętam, kto to był, ale czy to nie był przypadkiem Bez Kitu? Prawdopodobnie to byłeś ty i napisałeś, że właśnie na takie jesienne wieczory taka seria jest w sam raz, która ma klimat. Cóż, postaram się, żeby teraz następna gra też miała klimat i widzimy się w kolejnych produkcjach. Tak więc cóż, jeszcze raz dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
Specjalnie dla was czekałem ponad siedem minut, aż się pojawiła ta scenka. Nawet nie wiedziałem, że ona jest, ale specjalnie dla was czekałem. I oto jest.